Bo ja się będę, moi drodzy, przymierzać do życia w vanie. No to, moi drodzy, czas na prezentację tego cuda, który mnie wozi tutaj po Fuerta. Jest to Volkswagen Caddy. Nie pytajcie mnie, jaki model. Może gdzieś znajdę, ale raczej nie. Taki widziałam dłuższe. Widywałam dłuższe trochę od tego, ale to też nie jest ten najmniejszy. No i co on tu ma? On tu ma, jak ja tu żyję, on tu ma łóżko. To łóżko już jest w tej chwili tak wygląda po złożeniu. Jeszcze Wam później wieczorem pokażę, w jaki sposób się go rozkłada. To jest to tak zwany chyba rock and roll. Tak chyba to nazywają. Nie jest to najwygodniejsze. Ten materac jest tutaj fatalny, ale wiecie, to jest auto pod wynajem, więc nie ma cudów oczekiwać, co oczekiwać od tego samochodu. Siedzenia to jest na dwie osoby przewidziane. Tutaj są te takie maty, które nie wygłuszają, tylko chronią od słońca termiki. Co dalej? W aucie jest prysznic. Problem mój polega na tym, że nie mam tutaj żadnej zasłonki, a wystarczyłyby tylko moje magnesiki neodymowe, których nie zabrałam, albo jakiś sznureczek, którego też nie zabrałam. No i tutaj by się problem, że tak powiem, intymności stracił, wystarczyłoby ten ręcznik tu przewiesić. Tutaj jest wejście na prysznic. Prysznic jest tu. No, montuje się go potem, jak się bierze prysznic, to się go tutaj wiesza na tym. Zbiornik na wodę do tego prysznica jest tutaj. Tankuje się go na stacji, w serwisach tych, które tam są takie. Bardzo fajną rzeczą, która jest w tym aucie, no to jest to, że jest lodówka. Słuchajcie, lodówka jest tu. Ma światełko. Skąd jest prąd? Prąd jest, proszę Państwa, z solara. O, jest solar. Jest wywiecznik, też dobra rzecz. Cały czas chodzi. Nie było jeszcze sytuacji, żeby się odłączył, że w akumulatorach brakuje prądu.
Jest kibelek turystyczny taki. O, też się go opróżnia na serwisach kamperowych. Tutaj pod spodem jest taka przestrzeń. Tu są garki w takim, o, widzicie, pudełku. I jest jeszcze stoliczek. Tu z tej strony 4 krzesełka. No i co? Auto dwuosobowe. Ponoć ta przestrzeń też jest przewidziana dla dwóch osób. No nie wiem, może. No ja myślę, że dwie mniejsze na pewno by się komfortowo zmieściły. Dla jednej bardzo, bardzo fajna przestrzeń. No nie jest to, słuchajcie, szczyt marzeń, bo to nie jest zrobione dla siebie, to nie jest ani, widzicie, ani ocieplone, chociaż tutaj nie trzeba żadnych ociepleń w tym kraju, bo zamarznięcie nie grozi. No i co? No i tyle. Jak jadę po tych drogach szutrowych, to trochę klekocę. O, to cały mój bagaż. <laughs> Babeczka, która mi wypożyczała to auto, mówi, tylko tyle masz? No tak, tylko tyle mam. Tym razem to nie wyjazd na Islandię. No to chyba tyle z takich rzeczy technicznych, jeżeli chodzi o podróżowanie tym samochodem. Koszty. Koszty, słuchajcie, podobne do wypożyczenia zwykłego auta. No i co? Czemu ja tym tak tutaj sobie po tej Teneryfie śmigam? Bo ja się będę, moi drodzy, przymierzać do życia w vanie. I chcę po prostu popróbować, który samochód będzie dla mnie najbardziej odpowiedni, jakim autem będę mogła się swobodnie poruszać, bo to nie jest takie oczywiste, że ja każde auto będę prowadzić sobie tak, wiecie, bez stresu. Kiedyś busami takimi typu Fiat Ducato miałam okazję jeździć, ale czekajcie, wam tu zmienię obrazek. Ale to było dawno temu. Teraz już mam inną rzeczywistość, ogarniam. No i tak, właśnie po to przyjechałam tu na tą Fuerteventurę, bo stwierdziłam, że skoro mam próbować, no to co? Chyba lepszego miejsca do takich prób, jak takie fajne, ciepłe klimaty, nie znajdę. I wiadomo, no, znam irlandzkie warunki, więc tutaj poprawkę będę musiała sobie dość sporą wziąć do właśnie też życia w takim vanie w Irlandii.
Tutaj, słuchajcie, wyjdę na zewnątrz. Tutaj mogę w tej chwili, chodzę w stroju, praktycznie bez, nie jestem w ogóle naubierana, nie pada deszcz. To właśnie jest taki w Irlandii problem, że czy ja na przykład na takiej przestrzeni, kiedy będzie padał deszcz, powiedzmy przez tydzień, bo tak się zdarza ostatnio, to czy ja tutaj w takiej przestrzeni będę w stanie, wiadomo, ja bym sobie to inaczej zagospodarowała, ale metraż jest metrażem i za wiele się nie da zrobić, choćby na przykład tutaj jest taki wysokość tego, gdzie ten blat na to łóżko jest zamontowany, nie może mieć innej wielkości, wysokości, dlatego że tu jest koło i tu jest zabudowana ta cała przestrzeń i na tej wysokości to musi być. No, także niektórych rzeczy się nie da ominąć i tak jak mówię, te 2 metry na metr, nie wiem ile tu jest, 30, zawsze będzie metrem, 2 metrami na metr 30. To się nie zmieni, prawda? Także to muszę właśnie sobie przemyśleć wszystko. Wszystko przemyśleć i zanim podejmę tą ostateczną decyzję, a powiem Wam, że ja jestem znana z podejmowania pochopnych decyzji, dlatego chcę tym razem wszystko zrobić tak, niech to trwa, to nie będzie już, ale ja to muszę wszystko sprawdzić. Ja to muszę wszystko sprawdzić organoleptycznie i być może następnym razem będzie wypożyczony inny van, większy trochę, no po to, żeby porównać. No i co? Takim widokiem to jest piach. Piach na wulkanicznych wzgórzach. Żegnam Was. Pa, pa!